Powodzenia w szkole, Alex Papa. Pa. Pa, pa tato Miłego dnia, Alex Dzięki, tato A. Siema Ale się nie hmm. Uwaga, klasa Lekcje rysunku Musicie narysować popitową klawiaturę w 15 minut Okej, okay. no i czas start. Mam tylko jeden ołówek. O nie, hmm. aleks, pożyczysz mi ołówek? Nie. Proszę, mój ostatni ołówek się złamał. Nie, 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 to moje. Proszę pana, nie mam czym rysować. Jasne, proszę, Aleks. Dziękuję. O nie, to ostatnia kartka. Aleks, pożyczysz mi kartkę. O nie, koniec lekcji. Hmm. Koniec czasu, poproszę rysunki. O! o świetna robota, Aleks. Ładnie. To jest niedopuszczalne. нас на Co tak nabałaganił? To on, to nie ja! Następna lekcja to logika, i ty będziesz pierwszy. Oh, no. Musisz posortować kulki kolorystycznie w 5 minut. Okej! Okay. A zegar rusza teraz! O, o, o. O, o. Koniec czasu, Alex. O nie! Oj, ale źle! Zła ocena! Koniec lekcji! Widzimy się jutro! Impreza! Wow! Imprezka? Mogę przyjść na imprezę? Nie, nie jesteś przyjacielem! Aleks, co się stało? Dzieci w szkole nie chcą się ze mną bawić. O nie, a byłeś dla nich miły? Byłem taki. Proszę. Moje śniadanie. Nie. Nie, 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 aleks! Musisz być bardziej przyjacielski! Dzięki, tatusiu, postaram się być bardziej przyjacielski! Cześć, Aleks! Cześć! Bez obaw, Aleks! Oto twoja książka. Mm, dziękuję! Uwaga, klasa! Czas na sprawdzian! Aleks, podejdź tutaj. Ja? Która to godzina? Trzecia. Masz rację. Bardzo dobrze, Aleks. A która to godzina? Um... Dziesiąta. Sprawdźmy. Juhu! Bardzo dobrze, Aleks. A która to godzina? Kiedyś, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta. Masz rację! Szósta! Dobrze, Aleks! Znowu! Super! Bardzo dobrze, Aleks! Szóstka! Jej! Dziękuję, że byłeś dla mnie miły! Będziemy przyjaciółmi? Proszę! Dobrze, przyjacielu, przyjdź do mnie na przyjęcie. Dziękuję, przyjdę. I będę zawsze przyjacielski. Dzień dobry, dzieciaki. Dzień, Dzień dobry, dobry, panu. Usiądźcie, proszę. O, tak! Fantastycznie! Wow! Wow! Jestem gotowa. O, Boże, poznajcie naszego nowego ucznia, Iwana. Wow! O, nie! Ej, uważaj! Że co, proszę? Przepraszam, jesteśmy kwita? Tak! OPS! Oj, oj, O! nie! Co to jest? mam cię! Och, nie, co ja mam zrobić? Nie martw się, mam coś dla ciebie. Doskonale! Masz! Dziękuję! Wow. Dziękuję, Alice! Proszę bardzo! Czas na test! Wow. Macie 10 minut! O nie! O nie, przepraszam, zapomniałam długopisu. Ups! Bez obaw mam zapasowy. Liz. dziękuję za długopis. To dla ciebie. Dziękuję. Co to jest? Ups. A, nic. Śmieciowe jedzenie jest zabronione. Oddawaj. Okej. Okay. Oj, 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 Iwan mi to dał. Głupy nie są tolerowane w mojej klasie. To się więcej nie powtórzy. Wracaj do pracy. Na pewno. O nie. Hmm, no nie. Pomysł. Wow. Aha. Wow! Wow! O nie! Oj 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 oj! Nie spodzianka! Oops! Wow. Wow. Wow, no nie. Kto to zrobił? Ops, to nie ja. Sprawdźcie tam. Chwileczkę. A to co? Wow. Nigdy wcześniej tego nie widziałam. Posprzątaj cały ten bałagan. Ojojojoj. Okej. Okay. Bawcie się dobrze. Nie martw się, pomogę ci. Wuhuu! Tak! O oh, tak! Że co proszę? Oh. Auć! Co ty robisz, Iwan? Wszystko w porządku? Pomogę ci. Dzięki. Proszę. Dziękuję, przyjaciółko. Chodźmy do szkolnej kajarni. Tak! Wow! Doskonale! Iwan jest taki irytujący. Wiem, jest do bani. Cześć! Czego sobie życzysz? Mogę prosić burgera? Tak, jasne. Poproszę talerz. Winogrona, marchewkę i sałatę. I pomidora. Proszę bardzo. Dziękuję. Cześć Alice, co dla Ciebie? A, mogę prosić zielonego i żółtego burgera? A, winogrona, marchewkę, sałatę i pomidora. Dwa burgery? Okej. Okay. Proszę bardzo. Dziękuję. Wow. Wow. Co to? Wygląda wspaniale. Wybierz jeden. Mogę wybrać ten? Jasne. Ten? Mhm. Tak. Proszę bardzo. Dziękuję. I czy mogę poprosić o napój? Jasne. Proszę bardzo. Sekundeczka. A gdzie Forsa? 300 patyków. No nie. Ups! No nie! O nie! Moje jedzenie! Moje trzysta patyków! <śpiewa> Mam was! A że co proszę? Spokojnie! Podzielę się! Dziękuję! Jesteś moją przyjaciółką! M jesteś moją przyjaciółką! Iwan! Hey, pożałujesz tego! Maria, patrz! Podoba ci się? Wow! Ale super! Mogę ci pomóc? Jasne! Hej! Aha! Uh. Wow! Ups. O nie! Mój obrazek! Nie martw się, weźmiemy nową kartkę, Ci pomogę. Dziękuję. Proszę Pana, proszę podejść. Cześć? Potrzebujemy nowej kartki, bo ta jest zniszczona. Jasne, mam coś dla Was. Nie ma za co. Dziękujemy Panu. Wow. Heh, zasłużył sobie. O nie, moje kolano. Proszę, pomóżcie mi wstać. Anka, powinniśmy muszę pomóc? Okej. Okay. O co to jest? O Pan, co ty zrobiłeś? Dzięki za pomoc. Wow! wow. Dosyć, czas na zemstę. Ale jak mamy to zrobić? Hmm. Tak. Oops. Co to jest? Co to jest? No nie. O, dzieciaczek się wystraszył. Ale wspaniały świat. Iwan, czy mógłbyś pomóc mi otworzyć tę puszkę? Nie jestem wystarczająco silna. Dawaj to tym mała. Wow, dziękuję! Pa! <śmuszyna> Mam pomysł! To nam pomoże! Ruszajmy! Musimy schować tutaj kamerę! Fantastycznie! Tak. Okej, okay, działa! Ruszajmy! O nie! Dzień dobry dzieci oh, no. To to zrobił! On. Iwan, czy to ty to zrobiłeś? Nigdy bym nie zrobił czegoś takiego. Dziewczyny to zaczęły. Udowodnię ci. O nie. Hej! Alice, jak mogłaś? To nie Alice, mam dowód. Wow. Hej! Ups. Co? Iwan! No nie. Zadzwonię do twoich rodziców, a dzisiaj zostajesz po zajęciach, żeby posprzątać wszystkie klasy. Masz wyczyścić na błysk. Koniec zajęć na dzisiaj. No nie. Patrzcie, Niasie! <laughs> Przepraszam dziewczyny, źle was traktowałem Myliłem się, chciałem tylko być fajny Bo to mój pierwszy dzień w szkole Nie płacz, nie chciałeś, żebyś był smutny Po prostu nas nękałeś Nie musisz próbować być cool Bądź sobą Bądźmy przyjaciółmi Być kumplami <laughs> Tak, a przyjaciele sobie pomagają Więc pomożemy ci posprzątać klasę tak! Dzień dobry! Dzień dobry! dobry, dzieci. Dzień dobry, pani. Otwórzcie zeszyty i zapiszcie to. Och nie! Aleks! Co się stało? Co powinnam zrobić? Nie martw się, mam zapasowy. Wow. Proszę. Dziękuję. Aha? Iwan, nie rozumiem, możesz mi pomóc? Tak. Mamy siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Odjąć trzy. Ile teraz mamy? Jeden, dwa, trzy, cztery. Tak. Dziękuję, zrozumiałam. Przerwa. O, to boli. Przepraszam, nie chciałam. I proszę nie proszę. Okej, okay. mamy cztery. Daliśmy pięć. Minus jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. Rozumiem. Świetna robota, Steffi. Dziesięć minus pięć równa się pięć. Dodać cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Równa okay. Jeden. I trzy. I sześć. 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 O, równa się jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Równa się dziesięć. na śniadanie. Tak. O nie. Nie martw się, podzielę się. Wow, miam, miam. Dziękuję. Proszę bardzo. Przygotujcie się do lekcji. Co nie? Nie martw się, mam to. Wow. Tak. Następna lotzię. Tak. Tak. Mi. O, wiem, musimy umyć ręce. Moje ręce są sklejone. Umyjmy je. Mm. Tak. ओप